Widzowie, chyba dzisiaj kupujemy w Wild Westie gitarę. 27 sekund do końca aukcji. Jak widzicie, tyle dałem za nią, 17 tysięcy. Czekam. Okej. Chwila.
Bardzo wysoki mężczyzna, bardzo szeroki, jeżdżący billboardami zawsze Mamy deweloperkę
Zróbmy O teraz.
złodziei, żeby właśnie nie się w mediach.
Ja dam 19 koła teraz. Mam więcej na wszelki wypadek.
Za zwrot pieniędzy za przyszły niedoróbki. I
Kurde, nie konkuruj ze mną, chłopie, bo mnie denerwuje trochę to. Obyśmy to kupili. Też mam pomysł, że kupię ten pistolet. Też chcę go kupić. Niech chłop ze mną nie konkuruje. Bardzo chcę tą gitarę. Więc widzowie, no, konkuruję chłop. Widzowie, może być nasza za 10 sekund. Trochę wątpię. Ale uwaga. Czy będzie nasza? Jest! Widzowie, kupiliśmy gitarę. Tak! Nareszcie. Gitara. Spróbujemy coś na niej zagrać. Chwila, znajdę piosenkę, na której mogę sobie niej coś zagrać. Dobrze, widzowie, ja już jestem. Następne, co kupimy, to pistolet. Jak widzicie, udało mi się gitarę kupić. I teraz zagramy jedną piosenkę.
W tej sprawie starosty, w sprawie tych ludzi deweloperów, tutaj powinna tą sprawę prokuratura.
Uwaga! Taką jedną.
Jest normalne wprowadzenie w błąd.
Mam nadzieję, że mnie nie zdejmą za prawa. Ta piosenka nawiązuje do Red Dead Redemption 2. Słuchajcie się przez chwilę, ja się wyciszę.
Widzowie, także no, widzieliście, zagrałem wam na tej gitarze, co drugie kupimy, to zaraz wam pokażę, co drugie kupimy. Nie mam pieniędzy, ale zarobię i to kupimy. W ogóle ta gitara się ładnie wpasowuje tutaj. Tak, kosztowała mnie prawie 20 tysięcy, ale się opłacało. Mega się ładnie na niej gra, bardzo ją chciałem. Myślałem, że jej dzisiaj nie kupię, ale ją na nią kupię. O kurde, ktoś się wywalił przeze mnie. No i co widzowie, idę wam pokazać, co następne kupię. Też chcę na Bizona popolować. Ale to w następnym odcinku chyba to kupimy. Jak coś, to już z Huge Sharkatem to już koniec, nie będzie odcinków. Ale co chciałem drugie kupić, chciałem wam pokazać. Może ludzie w Bronze City to mają. Mogę wam to pokazać. Idę wam pokazać. Taki jeden pistolet. Jeden gościu tutaj gdzieś miał. I to chyba ten. Czekajcie.
Chwila. To on go miał chyba. Po prostu taki złoty pistolet, jak miał Dutch. I właśnie chcę go kupić. I widzowie, co? Kupiliśmy nareszcie gitarę, którą bardzo tak chciałem. Nie to. Nie wiem, jak się z tego wychodzi teraz. Serio nie wiem, możecie pisać. Jak z tego wyjść?
Ulubiony do tematu.
No, co się stanie, jak zrobię tak? Czekajcie. Nie wiem, co to znaczy. Nie wiem. Widzowie, o, space. O, spacja. O, ten typo ma ten chyba pistolet. To jest ten? Nie wiem. Ale właśnie chcę go kupić. Nieważne, w następnym odcinku wam pokażę, jaki pistolet chcę kupić, więc no. Nara.